Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Kochani moi parafianie i drodzy sympatycy naszego bydgoskiego Sacre Coeur. Czwarte przykazanie. Czcij ojca swego i matkę swoją. Domaga się kultywowania pamięci o przodkach, o dziedzictwie i temu służył między innymi fenomen w polskiej kulturze, który stanowi sarmackie malarstwo portretowe. Zarówno było sarmackie malarstwo portretowe reprezentacyjne, to były portrety w całej krasie, w okazałości, tak zwane en pied, czyli na stopie, gdzie widoczne było całe ciało z atrybutami jakimiś, jak i malarstwo to widoczne tutaj w tle chociażby, trumienne malarstwo portretowe. To jest sarmackie, trumienne malarstwo portretowe.
Powiedz wdzięczna kobzo moja, umielico duma twoja, cóż może być piękniejszego nad człowieka rycerskiego? Cóż nad pograniczne kraje? Kędy skoro lód rozstaje, ujrzysz pola nieprzeźrzane, młodą trawą przyodziane.
Fenomen zupełny. Tego nigdzie w świecie nie było poza naszą Rzeczą Pospolitą. No, trochę tam gdzieś na przykład na Śląsku, ale to pod wpływem kultury polskiej. To jest polskie, arcypolskie, takie sarmackie do szpiku, do rdzenia. Charakterystyczne cechy tego malarstwa. Trójwymiarowa głowa, w przeciwieństwie do płaskiego tła i swoisty realizm. Jak popatrzymy na te twarze, one nie są retuszowane, w żaden sposób wygładzone, poprawiana nie jest uroda, nic nie jest, żadne tam mankamenty nie są tajone. Po prostu Sarmaci byli dumni zadowoleni z siebie i pragnęli siebie pokazywać i utrwalać na wieki dla pokoleń właśnie takimi, jakimi byli. Niezmienionymi. I taki portret był malowany często tuż przed śmiercią czyjąś, także nieraz nosi też i znamiona już jakiejś choroby, cierpienia też bywa, albo bezpośrednio po śmierci. Był wołany malarz, on malował takiego szlachcica, czy taką matronę, damę i to pozostawało, później ten portret był obecny w czasie uroczystości pogrzebowych, które były bardzo rozbudowane, pyszne. To podziwiali niejednokrotnie cudzoziemcy, opisywali nawet z takim jakimś zachwytem i niedowierzaniem, że w Polsce właściwie każdy szlachcic ma taki pogrzeb, na, na który za granicą stać tylko królów, monarchów. No i w czasie tego pogrzebu, zauważmy, te portrety mają kształt trumny właśnie, bo ten portret był stawiany, był oparty o trumnę tego nieboszczyka. Trumna była ustawiona w takim tak zwanym castrum doloris, czyli zamku cierpienia. To były niejednokrotnie przepiękne jakieś takie y, tworzone specjalnie na okazję pogrzebu w kościołach konstrukcje z baldachimem, z kotarami, jakimiś rzeźbami, elementy zbroi różne tam były. I z jednej strony od głowy był portret właśnie ten trumienny, oparty o trumnę, z drugiej strony herb, epitafium, coś takiego. I to wiele z tych portretów trumiennych się zachowało, niestety nie zachowały się te najcenniejsze. No na pewno taki wielki dobroczyńca, fundator jasnogórskiego ołtarza narodu, Jerzy Ossoliński, miał przepiękny, najwyższej jakości portret trumienny, który musiał gdzieś tam na Jasnej Górze w kaplicy jasnogórskiej wisieć. No ale te najcenniejsze właśnie portrety malowane były na srebrze. To też jak weszła taka, za przeproszeniem, socjalistyczna armia napoleońska, no to ograbiała z tego wszystkiego, bo oni przetapiali srebro i niszczyli te rzeczy. Albo też inni przyszli, jacyś tam Szwedzi czy, czy Moskale rabowali, wywozili to gdzieś. I to właśnie, co, na co patrzymy, to jest to, co ocalało nie wcale nie najwyższych lotów, a i tak urzeka swoistym pięknem, właśnie tym realizmem. Jeżeli popatrzymy na te portrety, to widać. Widać cały charakter danego rycerza na przykład, czy był porywczy bardzo, gorączka taki, czy opanowany. Widać nawet niejednokrotnie, y, można, można z tego portretu wnioskować, że tam pokarbował nosy okolicznej szlachcie, tam, y, że takim był typem na przykład.
Tak samo jak się spojrzy na twarze tych naszych matron dawnych, dam, to widać też, czy ten patrzący, nawet dzisiaj, po wiekach, chciałby mieć taką damę, taką matronę za teściową, czy też może niekoniecznie. Widać cechy charakteru, kto kim był. I to jest przebogactwo osobowości, jakichś charakterów, stylów. To zostało uwiecznione. I potem te portrety po pogrzebie wisiały albo w kościele miejscowym, gdzieś tam na ścianie, albo w domu, w sieni na przykład takiego dworu.
Pod świetnymi chorągwiami, goście trąbą i bębnami, Jerzy pochylony razem dla sławy dla zysku czasem.
I tam się odbywały takie lekcje wychowania obywatelskiego. Na przykład ojciec przychodził z synem, pokazywał mu i mówił: popatrz, to jest twój dziad.
Łódź harce swoje zwodzi, a zaś we krwi często brodzi, pałacz kładzie oś we krwawy, sercem zakręt za rękami.
On, jak wiesz, jakim on był bitnym rycerzem, a jak się na sejmach sprawował, jak dbał o dobro wspólne, pro publico bono fundował kościół tutaj, zobacz. A jak on się dzielnie bił z Turkami, ilu pokonał, a jak zginął mężnie na polu chwały.
Drugiemu też bystra strzała, w sercu skrwawionym została, trzeci końmi podeptany polega czasem bez rady.
I to były przekazywane wartości z pokolenia na pokolenie. Ci młodzi ludzie, patrząc na portrety swoich przodków, wzbudzali w sobie pragnienie doścignięcia ich cnót, cnót rycerskich, obywatelskich.
Zatem biedna przeobroga nazad ustępuje strona, a zwycięzca nieubłagany w tył srogie zadaje rany.
To była taka poglądowa lekcja historii i zarazem wychowanie obywatelskie, które zawsze było wychowaniem ku wolności i odpowiedzialności.
Boże, który masz w swej pieczy ludu rycerskiego rzeczy, chudy żołnierz prosi ciebie, odpłać mu tę nędzę w niebie.